Cześć, nazywam się Dariusz Adrianowski, jestem właścicielem i ekspertem szukamy kredytu kropka p l. Startujemy z nowym projektem sto pytań do eksperta kredytowego. Postaramy się w każdy czwartek odpowiedzieć na trzy pytania, które najczęściej z Waszej strony trafiają do nas. Będziemy te pytania grupować w mniej więcej podobne kategorie, w podobny obszar. Także w każdy czwartek szukajcie nas na naszych mediach społecznościowych, gdzie będziemy odpowiadać na właśnie te trzy najistotniejsze pytania danego tygodnia. Jeżeli pojawią się z Waszej strony pytania, które będą wykraczały poza te, na które udzielamy Wam odpowiedzi, piszcie do nas zarówno poprzez nasze media społecznościowe lub poprzez, e, poprzez adres mailowy kontakt małpa szukamy kredytu kropka p l. Będziemy starali się na bieżąco włączać też Wasze pytania w nasze cotygodniowe spotkania. Dzisiaj ruszamy z trzema pierwszymi pytaniami. Zatem pytanie numer jeden.
Czy zarabiając w euro mogę dostać kredyt w złotówkach?
Niestety nie. Dzisiaj tak naprawdę ustawa o kredycie hipotecznym mówi o tym, że możemy uzyskać kredyt hipoteczny w tej walucie, w której zarabiamy lub w tej walucie, w której dochód gospodarstwa domowego jest przeważającym dochodem. Możemy jednak w praktyce znaleźć pewne rozwiązania, które pozwolą nam, pomimo tego, że zarabiamy w euro, uzyskać kredyt w złotówkach. Natomiast wówczas musimy mieć tak zwany dochód mieszany, czyli w gospodarstwie domowym wśród wnioskodawców, którzy wnioskują o kredyt, powinniśmy mieć zarówno dochód w euro, jak i na przykład dochód, dochód w złotówkach. I wtedy, zrównując ten dochód w euro do poziomu dochodu w złotówkach, bylibyśmy w stanie taki kredyt w złotówkach otrzymać, o ile oczywiście pozwoli na to nam zdolność kredytowa. Takie rozwiązania znajdziemy tylko w nielicznych bankach. Tak jak powiedziałem, jeżeli faktycznie zarabiasz w euro, to na dzień dzisiejszy dochód, twój, twój, waluta Twojego kredytu będzie jednoznaczna z walutą Twojego dochodu. To ma spowodować pewnego rodzaju ochronę konsumenta w związku z zmianą kursu walut. Pytanie numer dwa.
Czy pracując za granicą mogę dostać kredyt na zakup mieszkania w Polsce?
Tak, jeżeli pracujesz za granicą i uzyskujesz dochód w da- walucie danego kraju, możesz się o taki kredyt starać, kupując właśnie nieruchomość w Polsce. Natomiast tutaj też należy zwrócić uwagę na kwestię właśnie tej waluty dochodu. Nie każda waluta będzie akceptowana w, w polskich bankach jako waluta, która może stanowić możliwość uzyskiwania, uzyskania kredytu w danej walucie. Na przykład jeżeli chodzi o koronę szwedzką, nie ma dzisiaj banku, który w tej walucie udzieli nam, nam kredytu. Najbardziej popularne rozwiązania walutowe to euro, dolar, czy funt brytyjski na dzień dzisiejszy. I tak naprawdę finalnie mamy tylko dwa banki, które udzielą nam kredytu w walucie obcej. Jest to Alior Bank i jest to P K O S A. Jeżeli będziecie chcieli więcej informacji dotyczących właśnie tych dwóch banków i rozwiązań dla poszczególnych walut, oczywiście zapraszamy do kontaktu, uszczegółowimy odpowiedź na to pytanie. Pytanie numer trzy.
Mój małżonek pochodzi z Ukrainy. Czy możemy razem kupić dom na kredyt?
Tutaj jest um, sprawa bardziej skomplikowana. Jeżeli e, małżonek nie ma obywatelstwa polskiego, a chcecie kupić faktycznie dom, czyli nieruchomość, która jest usytuowana na danym gruncie, to niestety musicie mieć na to zezwolenie ze strony ministerstwa. Czyli małżonek musi wystąpić o zgodę na zakup takiej nieruchomości, jeżeli chodzi oczywiście o tą nieruchomość gruntową. Dlatego, że tak naprawdę Ukraina w tym przypadku, o którym pytasz, jest krajem, który pochodzi, nie należy do Europejskiego Obszaru Gospodarczego i w tym przypadku takie zezwolenie jest, jest potrzebne. Natomiast jeżeli chcielibyście kupować mieszkanie, sprawa mogłaby być trochę, tutaj troszkę łatwiejsza, ponieważ wówczas takiego pozwolenia w części regionów Polski, szczególnie w środkowej Polsce, nie trzeba mieć. Takie pozwolenie może być wymagane na przykład w przypadku zakupu nieruchomości, które stanowią własność prywatną, w momencie, kiedy są zlokalizowane na obrzeżach naszego kraju, na przykład w województwie zachodniopomorskim. Wówczas takie zezwolenie na zakup mieszkania, gdzie mamy prawo własności, topowe prawo własności będzie też potrzebne. Natomiast zdecydowanie mniej ograniczeń będzie w stosunku do spółdzielczego prawa własności. Takie mieszkanie z, z takim statusem, spółdzielcze prawo własności, będziecie mogli kupić raczej na terenie całego kraju.